Witam serdecznie. Możemy się trochę przejść na pasiekę. Tu widać, o, moje poidło. Cały czas działa. Pszczoły są. Pszczoły są. Wszędzie na nim. Niestety tu jakieś ptaszyny mi ostatnio trochę rozdrapały. Prawdopodobnie coś chciało się tu napić. Coś tu łaziło mi po, po poidle. Także ten mech działa. Wsiąka tą wodę. I pszczółki elegancko wszędzie, tak, wszędzie do tej wody lgną, prawda? I zlizują i jest elegancko. Mają swoje poidło. Teraz możemy się o, przejść tak naokoło, może trochę po sadzie. W tej chwili już jest trochę <clears throat> oczywiście biednie, jeśli chodzi o pożytek. Dopiero za chwilę zacznie nam, słuchajcie, kwitnąć ta nawłoć, chociaż to też nie wiadomo, jak to będzie. Trochę popadał ten deszcz, no może będzie miał jakiś to rezultat. Jak widać, o, wiśnie już dojrzewają, ale tutaj na sadzie, no w tym roku jest fajnie, tak? Trochę popadało. Tu na przykład widać, o, jest pszczoła na koniczynie białej. No tutaj areał jest tej koniczyny, no to nie wiem, jak to określić, bo to y, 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 może około pięciu hektarów to są właśnie te ścieżki, tak, gdzie jest ta koniczyna, mniej lub bardziej zagęszczona, tak, i w trakcie, kiedy to jest właśnie skoszone, to ona na nowo i na nowo i na nowo i, i ona tutaj daje nawet ładny ten pożytek tym pszczołom. Fakt, on jest jednolity. Tu widzimy jakąś, ale to jest jakaś pszczoła, pszczoła inna, ale też śmieszna. Mała, fajna, drobna pszczoła, nawet trochę podobna do naszych. Super, nie? Taka pszczółka. Śmieszna, nie? Pierwszy raz chyba taką właśnie widziałem na oczy pszczółkę. Oczywiście nie wiem, co to za gatunek, bo widziałem taką właśnie pierwszy raz. Tak. Idziemy zobaczyć, idziemy się tak przejść, o, może tędy pójdziemy jakoś <clears throat> na pasiekę. Tak. Idziemy zobaczyć, na jakim etapie w sadzie właśnie są kwasy. Kwasy już mam wszędzie powkładane do uli, do rodzinek.
Oprócz pszczół uczennicy ona będzie robić sobie to sama, ale uważam, że na razie ma na to jeszcze czas. Mm. Idziemy właśnie zobaczyć, jak wyglądają kwasy. Yy, Na pasiece, na skarpie już na pewno one się zrobiły, więc dzisiaj, dzisiaj będę robił syrop. Tak, dzisiaj będę robił syrop i prawdopodobnie właśnie na bazie też końskiego szczawiu. Widzę tutaj na sadzie końskiego szczawiu jest, tak? Ten pośrodku on nigdy nie jest pryskany, nic, więc on tu był skoszony, bo jest właśnie taki dość świeży, więc będzie miał tego soku i wytłuczemy tego soku, no i damy go ile wlezie, tak, do tych naszych pszczół, tak. Pole, powędruje do tego syropu, dodamy też trochę miodu i taki to syrop będzie wędrował właśnie do uli. W tym roku też chciałem rządki po środku przesiać ładnie gorczycą, same środki, ale tych, tych rządków, tak jak tu jest ta koniczynka, to tu po środku bym posiał gorczycę, ale kurczę, nie mam tej gorczycy właśnie. Dziś lub jutro będę robił zbiory mm, właśnie y, y, malwy, mojej malwy. No niestety pisałem tutaj do znajomego, jak tam wyszła jego malwa w zeszłym roku, co dostał paczkę. Mówił, że nic mu nie wykiełkowało. No ja jestem w nadpodziwie, bo ten siew, który miałem, to gdziekolwiek się rozsiał przypadkiem wokół kontenera i tak dalej, to coś tam kiełkowały i rosły, więc się trochę dziwię, że mu to nie wyszło. Nie wiem dlaczego. Idziemy zobaczyć, jak te pszczoły. Czy nigdzie kwas tu nie może nie porobił krzywdy żadnej. Tak, bo to by zaraz było widać. Popalone pszczoły przed wylotkiem leżące, ale no nie. Tak. Nie ma. Tutaj, tutaj właśnie na tej pasiece tu ten kwas nie działa mi tak sprawnie jak na pasiekach pozostałych. I tak sądzę, że to jest wina, wina. No, że to jest po prostu wina położenia tej pasieki. I tutaj jest dużo bardziej przewiewnie. Ta temperatura w ulach nie jest tak duża w tych korpusach u góry. Nie kumuluje się tak od tych pszczół i wydaje mi się, że dlatego ten kwas tak usilnie, tak słabiej paruje, tak? Te oczko, które się tworzy na dykcie, nie jest takie duże, tak? Może spójrzmy, nie wiem, do tego ulika, słuchajcie. Zobaczmy, jak to wygląda. W jakim etapie jest kwas. No jest tak połowa butelki. Ja to jak widzę, że te dziurki od góry to nie są tak ładnie posklepione, to mnie to drażni.
Kwasem ładnie zalatuje, więc ten kwasek się robi, ale nie tak usilnie, tak? Nie wiem, czy to dobrze. Raczej uważam, że nie. Jak mi się zrobi ten kwas, który robi się teraz tutaj, to w sierpniu, akurat na tej pasiece, na początku sierpnia, jeszcze zrobię kwas, ale to polany z dykty, że tutaj przyjdę specjalnie i poleję po dziesięć mililitrów, przyjdę na drugi dzień i wleję dwadzieścia mililitrów na dyktę. I tak zrobię jeszcze jednorazowo tutaj dodatkowo kwasek, tak? Ale tylko na tej pasiece, bo na całej reszcie pasieki, na tych dyktach naprawdę tworzą się fajne oczka od polewanego kwasu, a tutaj właśnie tak słabiej, dlatego no to pomożemy sobie w ten sposób. Oczywiście uważam, że lepiej jakby to zadziałało mi porządnie z butelki. Kwestia jest taka, że jak tutaj urosną te porzeczki i będą duże, bo tutaj porzeczki będą duże, pierwszy raz są tutaj porzeczki, więc one naprawdę urosną nawet powyżej tych krzaków. W tym momencie się zrobi tutaj no dużo lepiej, tak, jeśli chodzi o warunki. Te, te właśnie, że, że nie będzie tego przewiewu takiego i wydaje mi się, że ten kwasek będzie działał lepiej. Tu widzicie, kwasek się robi. Pszczół w tym uliku akurat jest bardzo dużo. I one latają w tej we w te, latają w tej we w te. Tu w tej chwili to się zrobił już pełny korpus pszczół. Tak. No i widać, że z tej koniczyny też pyłek tutaj ląduje, białawy. Więc no dzieje się, tak? Dzieje się. I pasieczka fruwa jednostajnie po coś i nie jest źle, tak? Więc no, tutaj zawsze mamy jakieś perypetie z tymi pszczołami. Właśnie ten kwas nie działa mi za, za sprawnie, ale to nic. Słuchajcie, poradzimy sobie z tym. Mam nadzieję, że jakoś mi to wyjdzie. W tej chwili idziemy robić porzeczki dalej, a później będziemy, zrobimy syrop. No i damy im tego syropu, mimo że ten kwasek się jeszcze robi, tak? Bo, bo, bo teraz będzie właśnie taki motyw mam, że w środę wyjeżdżamy, tak? Wyjeżdżamy na kilka dni. No i, no i trudno, tak? Dam im ten pokarm w trakcie, kiedy będzie się dokańczał ten kwas. Może to nawet będzie i lepiej. Nie, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Tak jak opowiadałem, to uważam, że ze słoika nie jest najgorzej. A pszczół na kolejny tydzień nie chcę zosta- zostawić bez futru, bo wczoraj byłem u pana Waldka, tak? Z niektórych uli żeśmy wyciągali jeszcze ostatni miód. No ale widać było, że ten miód one mu już podżerały. A na przykład miał chyba ze trzy rodzinki jakieś takie, co takie były opustoszone, że... Tu ładnie koniczynka, o na przykład.
Że, że ja zauważyłem, że u niego w dwóch, trzech ulach pszczoły normalnie wynosiły, słuchajcie, wynosiły czerw z powodu braku żarcia, tak? Mm. No byłem zdziwiony, że on już wcześniej im nie zapodawał tego syropu. Tak, dobrze, że tak naprawdę do niego tam pojechałem, bo by była lipa, nie? Mogłyby się rodziny zmarnować, a jeśli po prostu taka rodzinka jest w niemocy lub jest bardzo niepogoda, że one nie mogą wynieść tego czerwiu i tak dalej, to może to prowadzić nawet do zgnilucha, więc mm, no widziałem coś takiego. Jestem trochę zdziwiony nim, że po prostu sam tego nie ogarnął wcześniej, nie? No ale jest, jak jest. Dobrze, że tam byłem i teraz już będzie pszczoły wszystkie podfutrowywał, więc będą miały lepiej, nie? Odratują się. Te gorsze rodzinki to wiadomo, co tam już chciały coś wynosić, no to po prostu się jakoś odratują, tak? Ale, ale to dostały w dupę przez to, nie? Dlatego, no ja u mnie jeszcze czegoś takiego nie widziałem i mam nadzieję, że nie zobaczę. Mm. Dzisiaj właśnie będziemy robić mocniejszy syrop, tak, żeby pszczoły miały z tego więcej odłożone. No ale właśnie będziemy robić, o, tu z tego damy im jeszcze, nie, soczku. No i słuchajcie, to by było to wszystko na chwilę obecną. Będziemy coś działać przy pszczołach, to może Ewelina coś wam nagra tak na szybko, bo to naprawdę jak teraz jest tak, tak, tak mam pszczoły jak mam, to pędzę na, na tyle z tym szybko, że w ogóle się nie zastanawiam. No a jak wrócimy z naszego urlopu, to w tym momencie przejrzymy sobie pszczoły porządnie, tak. E, wtedy się okaże, co będziemy z nimi działać dalej. No, a ewentualnie, no co będziemy? No będziemy robić to, że jak coś gdzieś nie wychodzi, to będziemy to łączyć. Mm, żeby właśnie może zostawić te lepsze, tak? Yy, no. Nie? Gdzieś tam matka się nie unasieniła, coś się wydarzyło, to będziemy po prostu to redukować. Widać, o, wisienki już bardzo ładnie, naprawdę. Nie ma tych wiśni może za wiele w tym roku, ale będą bardzo ładne, jeśli chodzi o ich wielkość, taką soczystość. Tak, to będą naprawdę bardzo ładne wiśnie. I życzę Wam miłego dnia i, i powodzenia.